A w tym tygodniu Next kropka J S Minor Release wersja dziewięć kropka pięć, React Native wersja zero kropka sześćdziesiąt trzy, Vue trzy coraz bliżej, oficjalny wpis na blogu, kolejne udoskonalenia GitHuba oraz Webstorm dwa tysiące dwadzieścia kropka dwa.
DevSpresso.
Newsy przedstawi dzisiaj Julek.
I Sebastian.
No to w tym tygodniu mamy Nexta dziewięć pięć i no o Boże, ale mamy sporo informacji. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest Next kropka J S, to przypominamy, jest to rozwijany przez firmę Vercel, wcześniej Zeit, open source framework do budowania statycznych website'ów albo pre- prerenderowanych web app czy mobilek. Duży gracz na rynku frontendu i bardzo ważny framework. I co nowego? Stable Incremental Static Regeneration, mechanizm do update'u istniejących stron przez re-render w tle, kiedy traffic jest ciągle obsługiwany. Czyli mamy brak skoku latency, strony są serwowane od razu i strony nigdy nie idą offline. Jeśli re-render w tle zawiedzie, to serwowana jest po prostu stara wersja strony. Ciekaw jestem, jak oni dostarczają te wszystkie funkcjonalności tam, bo wydają się być kosmiczne i jeszcze parę ich w tym update'cie wchodzi. Jest support for rewrites, redirects and headers. Rewritesy pozwalają na ustawienie konfiguracyjne, pozwalające na przekierowanie konkretnych ścieżek na nowe. Redirects, jak nazwa wskazuje, to przekierowują bezpośrednio z pliku konfiguracyjnego w next config kropka J S. I ostatnia rzecz to headersy, które do tej pory w statycznych stronach nie były możliwe do ustawienia. Teraz można je zasetapować bezpośrednio z next config kropka J S. Customizable Base Path. W pliku konfiguracyjnym możemy zdefiniować, na jakiej subdomenie ma działać nasz projekt i już. Do tej pory to nie było takie łatwe, a teraz ciach, jeden parametr poszło. Rozwiązali również problem optional trailing slash w U R L-ach. Do tej pory, czyli jak sami piszą, od kiedy, od kiedy Next istnieje, od trzech lat, mm, trailing slash w ścieżce zawsze zwracał czterysta cztery. Trzeba było dziwne rzeczy naokoło tego robić, żeby wszystko działało, a teraz obsługu-, obsługują to w znacznej mierze automatycznie. Przekierowanie z about na about bez slasha na przykład, e, bez problemu z konfiguracji zrobimy. No i możemy również w konfiguracji narzucić, że trailing slash ma być zachowany i wcieżki, wtedy ścieżki bez slasha przekierują automatycznie na ścieżkę ze slashem. Także w obie strony można setup robić. Kolejna rzecz. Persistent caching for page bundles. Do teraz każdy build zmieniał build I D plików. Pliki były serwowane ze ścieżki, e, app slash build I D slash nazwa pliku. Czyli za każdym razem, jak robiliśmy rebuild, to nasze cache były inwalidowane. A teraz będą stosować content hashing, czyli nie zmieni się content na stronie, jeśli strona lub jej, lub jej zawartość się nie zmieniły przy przebudowie, więc będzie to walidowane za każdym razem. No to już jest naprawdę ekstra obsługa cache w tym momencie bezpośrednio z Nexta.
No i dodatkowo skupili się na poprawie hot reloada, poprawili dokumentację, poprawili errory i pozwalają również wykorzystywać na produkcji React Profiler A P I, no co może się przydać oczywiście bardzo. Także myślę, że jest to bardzo duży update ze strony Nexta w stosunkowo krótkim okresie. Świetnie widzieć, że się rozwijają, bo pracuje się na tym naprawdę, naprawdę super.
Nowy update do React Native'a od twórców Facebooka. Kto nie słyszał o React Native, to powiem krótko, że jest to framework stworzony przez twórców Reacta, aby przyspieszyć proces tworzenia aplikacji mobilnych. Pozwala na symultaniczne budowanie aplikacji zarówno na iOS-a, jak i Androida, wykorzystując javascript. Wystarczy napisać kod w J S-ie, a w efekcie otrzyma aplikację mobilną z natywnymi elementami zarówno na iOSie, jak i Androidzie. Dzieje się tak, ponieważ React Native używa bridge'y do przekładania J S-ów na natywne komponenty. React Native zero sześćdziesiąt trzy został wydany zaledwie kilka tygodni temu i przynosi nam kilka ekscytujących feature'ów. Przede wszystkim Lockbox jest już włączony z defaultu. Wcześniej, o ile mnie pamięć nie myli, można go było uruchomić ręcznie od wersji zero sześćdziesiąt dwa kropka dwa, a przede wszystkim co to jest Lockbox? Pewnie słyszeliście, że React Native jest strasznie trudno debugować. Sam przez to przeszedłem. Twórcy R N A przeprojektowali cały system logowań, błędów, warningów i logów. Co poza tym? Pressable. Pojawił się nowy komponent. Został zaprojektowany w celu zastąpienia Touchable without Feedback oraz Touchable Opacity, które były wykorzystywane do tworzenia przycisków. W skrócie, nie musimy już wrapować naszych buttonów, teraz zajmie się tym dedykowany komponent. Co poza tym? Native Colors. Tutaj pojawią się dwie nowe rzeczy, Platform Color oraz Dynamic Color. Platform Color pozwala użytkownikom korzystać z natywnych kolorów urządzenia zarówno na iOSie, jak i Androidzie. Z kolei Dynamic Colors pozwoli użytkownikom konfigurację kolorów w zależności od trybu Light and Dark Mode. Z mniej przyjemnych rzeczy to, że z nową wersją zostało porzucone wsparcie dla iOSa dziewięć oraz Node'a osiem.
No, bardzo ciekawa sprawa z tym nowym komponentem do guzików. Strasznie mi się podoba, kiedy w, mobi- w mobilnych frameworkach rozwiązują zadany problem przez dostarczenie jakiegoś komponentu i całe community wtedy jest zadowolone, że problem został rozwiązany. To jest super, bo rozwiązanie zostaje w paczce, w tej technologii i nie trzeba na zewnątrz szukać. Dostarczają ten update w postaci komponentu. No super.
Dokładnie i omijamy, omijamy bardzo dużo boje zbędnego boilerplate'u, więc ja jestem jak najbardziej za.
To ciekawa sprawa. A to teraz szybciutki, krótki newsik. Google nie działał na Edge. Ciekawa informacja o tym, co spotyka czasami gigantów. Microsoft Edge miał problem. Szybciutko wprowadzili nieduży update'ik i problem był dokładnie przez cztery godziny. Tyle czasu zajęło im rozwiązanie tego, jak już się dowiedzieli. Przez cztery godziny nie działała wyszukiwarka Google'a z paska przeglądarki Microsoft Edge. <laughs>
Ciekawe, może testują tylko swoje feature'y na własnej przeglądarce, a olali Google'a.
No, jak siedzimy w tych przeglądarkach, to Bóg jeden wie, nad czym się zastanawiają teraz. Jaką formę trackingu próbowali wprowadzić na silnik Google'a, że coś im przestało działać? Hmm.
Wracając do, treści, do treściwych rzeczy, dobra informacja dla fanów Vue kropka J S. Na oficjalnym blogu Vue kropka J S wyczytałem nowy wpis, w którym twórcy informują, że są coraz bliżej wydania wersji trzy zero R C, po której zostanie już wydana stabilna wersja. Dodatkowo zostały już opublikowane oficjalne dokumentacje do nowej wersji. Co do samej wersji trzy, feature'y, na które na pewno należy zwrócić uwagę, to Composition A P I, teleporty, fragmenty oraz customowe eventy. Oczywiście nie obyłoby się też bez breaking change, których lista jest naprawdę długa, dlatego odsyłam was do oficjalnej dokumentacji Vue trójki.
No, to zostańmy przez chwilę przy Vue jeszcze. WebStorm wszedł z dużym, drugim dużym releasem w tym roku, wersja dwadzieścia dwadzieścia kropka dwa na rynku. I teraz chwalili się, że mają najlepsze built-in wsparcie dla Vue, a teraz dokładają jeszcze więcej funkcjonalności w tej materii. Zapewniają wsparcie dla Nuxta. Wszystkie podpowiedzi dla Nuxt Config kropka J S będą teraz wspierane przez I D E. Przypominają również o instalce at nuxt slash types. Jeżeli działacie z TypeScriptem na Nuxcie, to oczywiście jest bardzo pomocna i będziecie jej potrzebować. I sam wyszukuje również w Webpack configu i używa zawartych tam reguł do podpowiedzi, kiedy dewelopujemy, więc inteligentne rozwiązanie. Jest osobna zakładka do konfiguracji code stylu wyłącznie dla Vue. Więc tutaj z pewnością każdy Vue developer się ucieszy, można już osobno skonfigurować wszystkie ustawienia dla samych plików Vue. No i wiele innych, jak chociażby lepsze wsparcie dla T S a zrobili. Dodatkowo WebStorm, e, jeśli używacie Windows Subsystem for Linux, to teraz WebStorm wspiera zainstalowanego tam Gita. Do tej pory można było e, przeczytać, że są to czasami problemy, kiedy próbujemy korzystać z wirtualnego Linuxa na Windzie, teraz to rozwiązano w przypadku obsługi Gita.
Bardzo dobrze, że gonią Visual Studio Code, które już miało wsparcie do tego dosyć długo.
No w ogóle to są świetne feature'y do wsparcia developmentu po prostu w zależności od środowiska, na którym siedzisz, prawda? Także bardzo wygodna rzecz. Z mniejszych rzeczy wsparcie dla WebP. W końcu będzie można w repo bezpośrednio zobaczyć WebP, zdjęcia w rozszerzeniu WebP, lepszy support dla Sassa, S C S S-a, rozbudowali znowu obsługę Gita. Prócz pozostałych poprawek i zmian tu i ówdzie, dostarczyli jeszcze jedno rozwiązanie, które myślę, że jest super. Od tej wersji można uruchomić Machine Learning Assistance, czyli sugestie będą generowane inteligentnie przez algorytm w trakcie, jak dewelopujemy projekt. Zaznaczają przy tym bardzo wyraźnie, że jest to ciągle work in progress, no i przypominają, że z pewnością nie zbierają o nikim żadnych danych użytkownika i nie wysyłają tego nigdzie, co też jest zawsze takie miłe, kiedy firma o tym wspomina, no nie?
Dokładnie, ponieważ dużo firm zakazuje takich addonów, które analizują nasz kod i mają, potem mają podpowiadać, bo boją się o szpiegostwo.
Dokładnie, dokładnie.
A wracając do samego Gita, właśnie zauważyłem, myślę, że moglibyśmy tu dodać, że pojawiła się dodatkowa zakładka, która służy do podglądu pull requestów.
Tak, jest to rozszerzenie GitHub Actions i napisali dokładnie: Today GitHub Actions shipped a new series of features designed to improve your workflows when working with P Rs from repository forks.
Czyli rozumiem, że łatwiej będzie pracować z P R-kami z forków w tym momencie dzięki nowym feature'om. Sprawdzałeś już może, jak to działa?
Ja na GitHuba loguję się za pomocą zewnętrznego providera bezpieczeństwa, dlatego nie jestem w stanie tego przetestować.
A, kapuję. No okej, w każdym razie dzisiaj to już wszystko z naszej strony. Wielkie dzięki, Sebastian, że wpadłeś.
Dzięki, miłego dnia i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.